Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witamy was w kolejnym odcinku Geek Factor Squad i dzisiaj obok mnie jest...
Łukasz, zwany Pandą, cześć.
Tak jest.
Zawiesiłem się na tym składzie.
Tak jak my się dzisiaj zawiesiliśmy na składzie tego.
O Boże, <laughs> nie, weź to.
Nie jedzcie tego.
Nie, nie, nie.
Złapałem z półki, po prostu zacząłem Oreony 30 parę gram cukru na 100. O Jezus, zjadłem jednego i mnie zamroczyło. Słuchajcie moi drodzy, dzisiaj w Geek Factor Squad będzie recenzja gry Reavers of Midgard. Jest to gra planszowa, którą otrzymaliśmy do zrecenzowania od wydawnictwa Portal, za co bardzo dziękujemy. Słuchajcie, jest w ogóle progres, bo Łukasz, jak rozmawiał ze mną o jakimś tam aspekcie gry, to się ugryzł w język i powiedział, a nie, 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 to w recenzji powiem. <laughs> Więc jeszcze nie powiedział, że jest recenzentem, ale już przynajmniej otwarcie mówi, że nagrywa recenzję, więc już jest dobrze.
Biorę udział w recenzjach.
<laughs> Bierzesz... No dobrze, okej. Dobrze, słowem wstępu. Jesteśmy fanami Wojowników Midgardu. To jest z tego samego wydawnictwa. I to by było na tyle.
Oryginalnego.
Tak, oryginalnego, Grey Fox Games, tak. No, nie można powiedzieć, że tak, to nie jest kontynuacja Wojowników z Midgardu, to nie jest absolutnie dodatek do Wojowników z Midgardu. To nie jest... Nawet głupio powiedzieć, że to jest gra z tego samego uniwersum, bo to uniwersum jest powszechnie znanym uniwersum historii i mitologii nordyckiej.
Tak.
Więc to jest gra z czcionki Wojowników Midgardu.
Bo nawet nie grafiki.
<laughs> Nawet nie, dokładnie. Nawet ilustracje są inne, w zupełnie innym stylu i tylko ta czcionka tego słowa Midgard pasuje.
Nawet chyba off jest inny, nie? <laughs>
Więc jeżeli na przykład się zastanawiacie, ej, jestem fanem Wojowników Midgardu, kupię sobie tę grę, to czy lubicie grę Wojownicy Midgardu w żaden sposób nie będzie, że tak nie sygnalizuje w żaden sposób, czy to się wam może spodobać. To są zupełnie tak de facto różne gry. Tyle słowem wstępu. Jest wideoinstrukcja na kanale, link do instrukcji w opisie. Przejdźmy przez informacje pudełkowe, 14+.
Tylko chyba na tematykę ze względu, bym powiedział.
No ale nawet co z tej tematyki tu masz?
No.
W miejscu masz tu jakieś plądrowanie, jakieś gwałcenie.
To jest znowu te najazdy, wiesz, jakieś... No.
No ale to są takie wiesz, bardzo waniliowe wszystko. Ja bym spokojnie, ze względu na poziom skomplikowania, ja bym zszedł do 12. No ale na razie moim zdaniem 14 to jest za dużo.
Tak.
Od jednej do 2 godzin. No myśmy dzisiaj grali co półtorej? Jakoś tak.
Też mi się tak wydaje.
Do godziny byłoby ciężko zejść, to już trzeba by naprawdę tak...
Nie, to chyba było takie naprawdę...
Godzina jest za mało.
Nie, nie. Godzina wydaje mi się niemożliwa praktycznie chyba. Nawet dwie osoby praktycznie i te...
Bo to jednak są momenty, w których trzeba się zastanowić, co się robi i zaplanować to wszystko.
Zdecydowanie.
No.
Plus i tak samo bym się nie zgodził, że w 4 osoby to będzie trwało 2 godziny. To będzie trwało dłużej niż 2 godziny.
Zdecydowanie tak.
Więc to tak z tym czasem to tu się nie wstrzelili. Od 2 do 4 graczy. Jak twoim zdaniem to się skaluje?
No przy dwóch osobach gra się przyjemnie. A mega fajny plus, ja to zawsze, zawsze powtarzam i ja jestem tego mega wielkim fanem, jeżeli gra sama z siebie ma jakiś miły ukłon dla graczy grających w dwie osoby, w tym wypadku właśnie dwustronna mapa i plansza w sensie, no i rzeczywiście mamy tą planszę już bezpośrednio na dwie osoby. I to jest fajne, bo to nie dość, że ułatwia setup, to jeszcze człowiek w czasie rozgrywki nie ma zbyt dużo, ogranicza to ilość ikon, bo na tej stronie na czterech osób to tych ikon naprawdę jest dużo, z tych bonusów dochodzi i człowiek może się zwiesić przy tym dodatkowo. Ale tutaj przy trzech i czterech osobach, no tutaj się już robi długo przede wszystkim. Duży downtime, znaczy downtime, no to jest zależne od też sytuacji, bo to jest te bonusy i te wszystkie rzeczy, to jest naprawdę, tu się robi taki, kurczę, jakby to nazwać, chaos tego, kto co robi. Nie jesteś w stanie kompletnie tego ogarnąć.
Tak, przez te zdolności tych, Jezu, ciągle zapytam, łupieżców, reaversów, tak?
Tak. No.
Przez to właśnie kolejność wykonywania akcji, to, że niektórzy odpuszczają, robią odpoczynek, to tak, to się, im więcej graczy, tym może się to troszkę zamotać i trzeba tego pilnować. I to jest takie, bo to wiesz, ktoś się może przyczepić, no dobra, no w większości gier musisz się skupić na tym, co robią, ale to jest takie to złe skupianie się. To nie jest skupianie się na mojej strategii, to nie jest skupianie się na tym, co inny gracz robi, żebym się lepiej przygotował na swoją turę, to jest skupianie się na tym, że ja w ogóle nie przegapił tego, co jest czyją kolejką w tym momencie. Więc jakby to jest, to nie jest taki, to jest tak upierdliwe, więc mi osobiście zdecydowanie najlepiej się w to grało na dwie osoby i nie odczułem żadnego, jakby wiesz, że coś tracę.
Tak.
Wręcz mówię, tak jak zgodzę się absolutnie z tobą co do tego takiego chaosu.
Dwie, trzy, ja bym jeszcze był w stanie usiąść, cztery, never again, nie, nie, nie.
Zdecydowanie. Wykonanie, co sądzisz?
No, wykonanie jest bardzo dobre. Kostki, super sprawa, naprawdę uwielbiam kostki, które są rzeczywiście kustomizowane i mają te fajne symboliki i jest dużo tego i nawet fajnie trzeszczą tak.
Jest ich dużo.
Tektura gruba, karty co prawda nie są no, płótnowane, ale są dobrej jakości, nie, są grube, spoko.
Tak, bardzo mi się podobają. Ja muszę powiedzieć, że my w ogóle mamy chyba jakąś ciekawszą wersję niż na zachodzie, aczkolwiek tu nie jestem pewny, więc tu bym prosił o wypowiedzenie się osób, które miały w ręku albo widziały, mają jakieś tam, albo oglądały te zagraniczne egzemplarze, bo ja tak z tego, co widziałem na filmie u Rodneya z Watch It Played. Hi Rodney, bo on czasami ogląda moje filmy, wiesz. <laughs> Że te plansze gracza nie wyglądają chyba tak w wersji anglojęzycznej. Tych wcięć tu nie ma po bokach, tych wyżłobień tutaj na kości, więc naprawdę nie.
Też mi się tak wydaje, no.
Jeśli chodzi o wykonanie, co do zasady się nie ma co do czego przyczepić. Żetony, kości, wszystko to wygląda naprawdę bardzo ładnie. Bardzo lubimy to, co mówiliśmy, taką właśnie ergonomię tej planszy, że to wszystko ma swoje miejsce i się gdzie te talie wykłada, to bardzo ładnie się prezentuje na stole.
Tak.
Duży minus za ikonografię. Ona jest czasami nieintuicyjna po prostu. Nawet nie chodzi o to, że jest tego dużo, bo jest tego dużo, ale to by nie było problemem, gdyby to było nieco bardziej intuicyjne, tak? Na przykład są tam jakieś tam ikony na tych kartach jardów, tak? Bo zwłaszcza na tych kartach jardów, że jak jest gwiazdka, to oznacza to, jak nie ma gwiazdki, to oznacza tamto, że jest coś takiego, że odrzucasz coś, dobierasz ileś i wybierasz jedno i to jest takie tam, pamiętam, przedstawione z jakimś takim dziwnym nawiasem i to było po prostu też jakieś takie nas zakręciło z tym odrzucaniem tych żetonów terroru po prostu, czy to tam te karty, które ci pozwalają, że odrzucić i jak i kiedy dajesz komuś innemu.
Kiedy przekazujesz ten...
Więc troszkę się zakręcili z tą ikonografią, bym powiedział.
Jak jesteś przy tym właśnie, to jeszcze... Tu bym się miał przyczepić, wiem, że może takie będzie czepialstwo, ale to jest trochę mało intuicyjne. Na niektórych z tych kart potworów są właśnie symbole odpowiednich frakcji, czy tam odpowiednich właśnie jarlów, czy jak to się nazywali.
Łupieżcy.
Łupiescy, tak.
<laughs> Ty masz z tymi jarlami.
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> I tutaj wszystkie kości są na biało. Niektóre symbole występują tylko na żółtych, niektóre występują tylko na niebieskich, a z kolei niektóre tylko na czerwonych.
Aha, kumam, o co się chodzi. Dobra, no.
I siedząc kawałek po drugiej stronie w sumie planszy, patrząc się na to, nie zawsze człowiek jest w stanie skumać, że a, to ja tego symbolu potrzebuję, a tego tylko jest na tej kości, a tej kości akurat teraz nie mam. I ma ten człowiek takie myślenie jeszcze, aha, mam tego swojego jarla, który mi daje tą czerwoną, która jest jokerem, ale koniec końców to nie zastępuje tych właśnie symboli. Więc to jest takie dodatkowe jeszcze trochę, no mieszało mi się to momentami, tak trochę by to nie było takie przyjemne.
Można było się znaleźć nagle w sytuacji, gdzie myślało się, że się ma kość potrzebną do tego, a się nie miało, jak się człowiek skupił.
No. Tak.
Więc tak, tutaj trzeba troszkę nad tym uważać. Ale generalnie mówię, no oprócz tego drobnego, oprócz tej drobnej, może nie takiej drobnej w sumie wpadki z ikonografią, generalnie gra jest na generalnie wykonanie na plus. Sama gra. Ja ci muszę powiedzieć, że ta gra spodobała mi się o wiele bardziej niż myślałem, że mi się spodoba. I to głównie dzięki tobie. <laughs> Bo ty żeś mnie totalnie zniechęcił do tej gry. Ty mi to bez kitu, ty mi powiedziałeś, jak ja mówiłem, jak ja ci powiedziałem, że ja napisałem do portalu, że co, a już się zaczyna wy tego? To niedobrze. Odklejać się tutaj, jakby coś zaczynał.
Nie.
Ja ci mówiłem, że zgłosiłem się właśnie do portalu tam, pozdro Tomek, po egzemplarz właśnie recenzencki Reaversów. To ty mi powiedziałeś, a po co, bo to nie jest to samo co Czempionsi.
Po co?
Dokładnie tak zrobił, to jest 100% <laughs> dokładne naśladowanie.
Tak. Aktorsko dostałbyś Oscara w tym momencie, tak.
A, prawda? I słuchajcie, i jakby Więc tak, jeżeli jest ktoś fanem Wojowników Midgardu i oczekiwałby, że jakby kolejna gra od tego samego wydawnictwa będzie jakby robiła coś podobnego, ale jeszcze może lepiej. Wiesz, rozumiesz, jakby siłą rzeczy Wojownicy Midgardu gdzieś tam wysoko postawili poprzeczkę, jak potem jak padło hasło, że będzie coś takiego wydawane, to na tej grze się można trochę rozczarować, bo to, co sprawia, że Wojownicy Midgardu są tak lubiani i są wymieniani co chwila na różnych listach, na Dice Tower, na jakiś tam top 100 of all time i tak dalej, to jest to, że to genialnie, to jest taki piękny mariaż euro z Ameri. I to, jak się dopasowuje, wiesz, to właśnie ten worker placement ze zdobywaniem tych workerów, którymi są kośćmi, którymi są te kości, jakby to nie są do końca workerzy, ale wiesz, jednostki, które, wiesz, to wszystko tam działa pięknie. To jest takie bardzo, po angielsku jest takie sformułowanie straightforward, to jest takie bardzo typowe euro, które działa dobrze i przy którym mi się to naprawdę podobało, ale mimo wszystko to jest takie totalnie typowe, klasyczne euro. Mamy akcję do wyboru, wybieramy sobie akcję, zdobywamy zasoby, wydajemy te zasoby na coś innego. Czasami tymi zasobami są dosłownie zasoby w postaci mięsa, a czasami są to jednostki w postaci tych naszych kości. Ale tak poza tym to jest totalne po prostu potem przeliczanie, gdzie muszę co posłać i worker placement, tak siłą rzeczy też, gdzie muszę co tam posłać, jak co uzbierać i co powymieniać, żeby mieć potem najwięcej punktów. Więc ja myślę, że to jest tutaj ten problem. Ja już do tego podchodziłem taki właśnie troszkę taki stonowany przez ciebie, ale jak do tego z takim poziomem, z takim podejściem podszedłem, to mi się tak spodobało, bo jeśli chodzi o ten ciężar tego euro, to jest ten ciężar, który ja lubię. To nie jest, to jest średnia półka. To nie jest ciężkie euro, to jest totalnie średnia półka. To jest dynamiczna gra na, tak jak mówiliśmy, na dwóch do trzech graczy. I podoba mi się to kombinowanie, podoba mi się to ten motyw z tym wyborem akcji. To jest...
Nie, to jest coś, co czyni tą rozrywkę praktycznie taką interesującą, bo tam główna mechanika, w której rzeczywiście możemy podążać i jeszcze odpalamy sobie silniczki z tych dodatkowych artefaktów, czy tam właśnie tych, no jak oni się nazywali, może jedyne.
Tak. Łupieżcy.
Łupiesców, tak, łupiescy, nie wiem, wytatuuję sobie, napiszę sobie na ręce następnym razem.
Po co? Bez przesady. <laughs>
Także to jest jakiś taki fajny flow z tego się czyni, tylko że to jest dla mnie trochę tak, jakby ktoś stwierdził, że zrobiłeś fajną zupę, daj, zrobię lepszą i zaczął dorzucać do niej dodatkowe rzeczy jeszcze, i jeszcze, i jeszcze i w pewnym momencie z tej zupy zrobił się gulasz. I <laughs> tu mam praktycznie takie...
Ja lubię górę. Może dlatego mi się podoba.
Ja To nie jest zła gra, to jest dobra gra, gra się przyjemnie mi, chętnie siądę. Ja z nią mam problem. I problem jest tak, że istnieją wojownicy z Midgardu. Z tego względu, że tutaj po prostu widzę, jakby ktoś wziął tych wojowników i stwierdził, dobra, zróbmy z tego więcej euro. I poszedł o krok za daleko.
A są ludzie, którzy w ogóle się kłócą z tym sformułowaniem, że wojownicy to jest miks euro i Ameri. Niektórzy twierdzą, że to jest głównie euro z taką namiastką Ameri. Więc to jest takie, no to już tam wiadomo, to już nie ma co się tam wdawać w takie
Ale w wojownikach najlepsza frajda, największa frajda jest z tej mechaniki takiej push your luck, w której masz ograniczoną ilość kości, w której rzeczywiście idąc na te potwory walcząc, kminisz ile wlezie i się zastanawiasz, czy się uda, czy się po prostu każdy ten przerzut to nie to, że ty patrzysz, inni patrzą nawet, praktycznie siedzą nad tym stołem, patrzą, co wyrzucisz, co wykombinujesz. Tutaj idziesz, tracisz te kości, bierzesz później raptem, zdobywasz te kości tyle, że nawet się nie mieszczą na tej swojej powrotem. No, to jest tak masakryjne. No, ja po pierwszej rundzie miałem tych rogów przerzutu chyba 8, co praktycznie zdobyłem ich z tych wiosek. No to po prostu to już jest dla mnie trochę tak za dużo. No i tak jak powiedziałem, właśnie te dodatkowe przyprawy, wracając do tej zupy, tutaj te sposoby punktacji. Tu za domki, za wieżę jeszcze dorzućmy, za rasę, za tamto, za tamto, za tamto.
rasy, za sztukę, za skarby.
No i później widziałem, jak na koniec praktycznie miałem zdobytych z tych właśnie kart dodatkowych punktów, co rozkładałem sobie na kubki, żeby praktycznie policzyć to dodatkowo.
Nie no, to była ostatnia rzecz, która punktowała.
No.
I jak żeśmy do niej doszli, to byłeś chyba 10 punktów za mną?
Mhm.
Coś takiego, a wygrałeś 30 punktów przewagi mnie? No, okej, dobra, jest tutaj trochę coś takiego, że nie ograłem tego na tyle, żeby nazwać to strategią wygrywającą, bo ja staram się być ostrożny z rzucaniem tego typu sformułowań, tak samo jak wiesz, że nie jest zbalansowana czy coś. Natomiast no i tak troszkę wygląda na to, że tych kart przepowiedni nie można lekceważyć. Jeżeli chcesz mieć jakiekolwiek szanse na wygraną, musisz troszkę w to zainwestować.
No i tu jest dla mnie taki też problem, to co właśnie też wspominałem, że jest możliwość, że ktoś zgarnie dwie, trzy karty, które będą dawały mu punkty właśnie za tą samą rzecz.
Więc
Wydaje się mało. Dwa, trzy. Powiedzmy, że to są punkty za zdobyte potwory. Zabijesz 10 potworów i to już masz różnicę 10, 20, 30 punktów. To już jest naprawdę dużo.
to już nie, to już jest sporo. No, więc ja powiem tak. Znaczy właśnie, ale to jest takie pytanie, czy to jest w ogóle sprawiedliwe podejście do tematu na zasadzie to nie jest gra dla mnie, bo mam Wojowników z Midgardu. No to są jednak inne gry i właśnie tutaj jest ten problem z tym, jak to jest reklamowane. Mam wrażenie, że Portal chyba dosyć mądrze, bo to jest na szczęście, ta gra już jest trochę na rynku, Angielskim, zachodnim mam na myśli, więc zanim ona do Polski trafiła, to już dużo osób się o niej wypowiedziało, więc myślę, że dzięki temu portal mógł bardzo mądrze uniknąć właśnie reklamowania tego jako kontynuacji Wojowników z Midgardu. Więc jeżeli ktoś nie podchodzi do tego, więc to jest, trzeba pamiętać, że to są dwie różne gry, więc tak de facto gry do może trochę innych odbiorców. Więc mówienie tego, że wiesz, ja nie chcę tego, bo już mam w kolekcji Wojowników, to nie do końca, rozumiesz, nie do końca spełnia, nie do końca jakby to tłumaczy, bo mimo wszystko moim zdaniem można mieć te dwie gry w kolekcji. Jeżeli mamy świadomość tego, że to jest średniej ciężkości euro koniec końców, gdzie faktycznie troszkę dużo dorzucili tych różnych takich pierdółek, które nam punktują, coś tam dodają i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby sam mechanizm główny gry jest banalnie prosty. Naprawdę. Ale tu co chwila wyskakują jakieś karty, gdzie poczekaj, co to robiło, poczekaj, a co to robiło, a jak to punktowało, więc tu można się troszkę z tym zamotać. Więc ja bym wam powiedział tak, mi się w to bardzo przyjemnie grało i to na razie zostanie w kolekcji. Gdybym ja miał taką dać ocenę swoją, gdybym ja dawał do tych swoich tych standardowych ocen takie jakieś plusiki albo minusiki, to to byłoby takie zostaje w kolekcji minus. Bo mi się w to przyjemnie gra i ja lubię temat nordycki. Podoba mi się ten cały system z tym wyborem akcji, bo to jest bardzo ciekawie tutaj wprowadza takie myślenie na zasadzie okej, on ewidentnie wybierze to i w tym momencie ja, jak będę rozgrywał to jako drugi, to mi totalnie wystarczy takie podstawowe rozpatrzenie tej akcji, nie muszę wcale mieć tego bonusu pierwszego gracza, który ją wykonuje, więc ja w tym momencie pójdę zrobić tam i tak dalej. Więc ja lubię takie myślenie, to jest naprawdę tutaj ciekawe. Natomiast jeżeli wy oczekiwaliście kolejnych Wojowników Midgardu, albo oczekiwaliście czegoś bardzo wyjątkowego, jeżeli na przykład już macie w kolekcji dużo średnich ciężkości euro, nie wiem, czy tutaj jest coś, co by was miało jakoś tak na, wiesz, tak na maksa przyciągnąć do tego, że coś zachwycić i tak dalej. To jest tak, jak Łukasz powiedział, to jest dobra gra. Ja po prostu ostatnio poluję, ponieważ widzieliście, wielokrotnie mówiłem, że takie ciężkie euro już gdzieś tam dla mnie troszkę nie za bardzo. Ja poluję na takiej średniej ciężkości przyzwoite euro. Jest pięknie wykonane, jest w tym całym właśnie świecie nordyckim. To mi spełnia ten wymóg, nie?
Czy ja mam, mówię, to jest ten problem z tymi wojownikami, do których będę wracał, ale jeden plus i wrócę do tego, co powiedziałeś, do lekcji wyciągnięty lessons learned takiej. Przynajmniej tutaj nie porównują tego, jak to było przy Mezo i przy Blood Rage. To <laughs> jest naprawdę.
A porównywali?
Bo tam było właśnie mówione, że Mezo to jest też taki właśnie też Dudes on the Map i takie nawalanka praktycznie i to słyszałem właśnie takie, że będzie Blood Rage.
Wiesz co, o Blood Rage bardzo dużo sam Healy mówił w Dice Tower, mówił, że dla niego, znaczy nie mówił, że to jest Blood Rage Killer, broń Boże, bo on uwielbia Blood Rage, ale on właśnie tłumaczył, że Mezo mu się podoba, bo jest fanem Blood Rage.
Aha.
Też w sumie, pomimo tego, że mi się Mezo podobało, to tak Mezo i Blood Rage?
To dla mnie też dziwne. No. Znaczy tutaj, a to jest właśnie takie w sumie by było nawet fajnie, bo jak mówiliśmy właśnie o tym, o tych wojownikach, tam dla mnie było, dla mnie w wojownikach jest więcej Amery niż euro. Taka przewaga, znaczy nie, może przewaga nie. Tam jest takie praktycznie to zbieranie zasobów, powiedziałbym powiedzmy 40% Amery, 60 euro, tak o, w tym kierunku. Ale jest więcej niż jest w tym, bo tutaj mam wrażenie, że tego Ameri, nawet jeżeli jest, to spokojnie możecie je ominąć, bo jednak walka z potworami nie jest obowiązkowa.
No nie,
Możecie sobie praktycznie tylko zbierać te rzeczy, te kostki odpowiednie i kompletnie sobie w to pójść.
panowie, wymiana i zarządzanie zasobami, tak, no.
Tak. I tutaj, no właśnie, tak, rzucasz i koniec.
Kosteczki to jest motyw z Ameryki. Dorzucę.
<laughs> I dlatego właśnie dla mnie tutaj, biorąc pod uwagę to, że ostatnim czasem swoją kolekcję robię w kierunku takim, żeby zbierać gry, które naprawdę będę grał i tutaj pomimo, że ktoś by to mi zaproponował, to bym powiedział spoko, mogę zagrać, to jednak ja u siebie tego bym nie potrzebuję tego kompletnie.
Jeszcze jedna uwaga z mojej strony, dlaczego ja tę grę bym chciał sobie dać na półkę, bo ja pomimo tego, że ja bardzo doceniam Wojowników z Midgardu, ostatnio zrobiliśmy sobie rozgrywkę, ja nie wiem, czy ja do tej gry kiedykolwiek jeszcze wrócę.
Tak dostał, że po prostu to było...
Powiem. Ale to było aż żenujące, miałem tak fatalne rzuty, tak totalnie mi wszystko nie podchodziło. I to wyglądało, słuchajcie, tak. I teraz Radek, przepraszam, że troszkę tutaj coś zdradzę. Wyglądało generalnie tak, żeśmy strasznie późno się w sumie spotkali, zaczęli grać, bo spotkaliśmy się u mnie, więc zanim wszystkie dzieciaki poszły spać, dały nam spokój, to było już późno. Myśmy sobie jeszcze gadali, gadali i to było tak, że gdzieś w 3/4 gry było już tak późno, to był piątek, więc po całym tygodniu Radek po prostu odpadł, nie? On powiedział, sorry panowie, ja odpadam, grajcie beze mnie. Poszedł na kanapę i autentycznie, <laughs> autentycznie zasnął. I myśmy dokończyli grę bez Radka i ja byłem ciągle czwarty. <laughs> Więc
Radek był sporo przed nim. <laughs>
Radek śpiący przez 1/4 gry wygrał ze mną. To było tak żenujące, powiem wam szczerze. Więc ja bardzo lubię, bardzo doceniam. Absolutnie rozumiem, skąd się biorą zachwyty nad wojownikami z Midgardu. Ja w to nie muszę grać, więc w sumie fajnie. Wojowników z Midgardu ma Magot z dodatkami.
Ja też.
Ty też, no właśnie, Magot ma jeszcze matę do tego wszystkiego.
Też mam.
Masz?
Też mam matę, tak.
To taką dużą właśnie tą.
Tak, tak.
O kurwa.
Wspierałem wszystko.
Skubany. Więc fajnie. Oni mają, więc jak będę chciał pograć, to się zgłoszę. Ja mogę mieć to. Pomimo tego, że mówię, że to są różne gry, ale mówię, no tutaj, że tak powiem, gdzieś tam to drapie ten swąd.
Dobra. Czy ty coś jeszcze chcesz dodać w sumie? Ocenę powiedziałeś, co na plus, co na minus.
Nie.
Ja też nie. No słuchajcie, jak zwykle decyzja moim zdaniem ostatecznie powinna należeć do was. <laughs> Może to tak powinno być na zasadzie u was, że jeżeli ta recenzja ostudziła was zapał, tak jak słowa Pandy ostudziły mój zapał w pewnym momencie i u mnie to wyszło koniec końców na plus, to może u was też będzie na plus. No i tak warto, nie bez powodu, warto zwrócić uwagę na jedną rzecz, że to jest gra nowsza od Wojownicy Midgardu. No a z jakiegoś powodu Wojownicy z Midgardu wypuściły dwa bardzo znane dodatki. Ciągle się pojawiają na różnych zestawieniach najlepszych gier wszechczasów. Reaversi się na takich zestawieniach nie pojawiają i dodatek żaden nie wyszedł. Więc jakby no to też gdzieś tam o czymś świadczy chyba, nie?
Też mi się tak wydaje trochę.
Więc mówię, bardzo ostrożnie polecam do tej gry podejść. Jeżeli bardzo was jara i chcielibyście mieć jakieś właśnie takiej średniej ciężkości euro w klimatach, tematach nordyckich, spoko. W każdym innym wypadku no. Tyle chyba.
Tyle.
Dziękujemy bardzo! <laughs>
<laughs> Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy portalowi za przekazanie nam gry do recenzji, a was, moi drodzy, tradycyjnie zapraszamy. A dzięki Panda za pojawienie się w składzie.
Spoko.
To słowo skład jest fajne, bo tak mówię, można się nim pobawić. Jesteś w składzie... Skład. Nieważne. <laughs> Dzięki wielkie i do zobaczenia. I tradycyjnie zapraszamy was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do...
Do grania!
Musisz, jak chcesz być w skład, to już musisz się nauczyć.
Do grania!
Do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Hej!
Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.